Dzban, potoczne określenie w języku polskim oznaczające głupka lub kogoś, kto zrobił coś głupiego. Każdy człowiek dźwiga swój dzban, a tym dzbanem jest jego głowa, głosił niegdyś mural na Dworcu Centralnym. Ależ się od tamtego czasu zmieniło. Dzisiaj jak ktoś jest dzbanem, to całym sobą, a ciężar jego musi dźwigać całe społeczeństwo. W dzisiejszym odcinku zapraszam was na kolejny październikowy plebiscyt na największego dzbana miesiąca. Przypominam, że zestawienie nie jest moją prywatną opinią, a nagrodą publiczności, której wyniki jak zwykle możecie zweryfikować samodzielnie. Link do podsumowania znajdziecie w opisie pod tym filmem. Tymczasem miejsce dziesiąte. Zestawienie październikowego dzbana miesiąca z wynikiem osiemdziesiąt jeden procent na dzbanometrze otwierają Ukraińcy z gminy Krotoszyce. Mężczyźni, którzy samochodem zniszczyli murawę boiska w Tyńczyku Legnickim o piątej nad ranem, kręcąc na nim bączki.
Mnie obudziło pierw za dwadzieścia szósta, z podwórka patrzę tam, a tam po boisku kółeczka sobie bączki kręcą. Nie wiedziałem, kto to, to tam jest, no ale spodziewałem się, że to mogliby być Ukraińcy.
Co ciekawe, sprawców udało się złapać dzięki szybkiej reakcji mieszkańców, którzy zatarasowali autami wyjazd z ośrodka sportowego i wezwali policję. Mundurowi jednego z Ukraińców ukarali mandatem. Ponadto wszczęta została sprawa o zniszczenie mienia. Mieszkańcy gminy już od dłuższego czasu skarżą się na zachowanie ukraińskich przybyszów.
Wieczorem nie idzie zasnąć, bo takie hałasy. Muzyka bardzo głośna, jazda samochodami, krzyki. To jest bardzo często się powtarza.
Niestety w wielu przypadkach nie informują o tym policji, ponieważ boją się reakcji swoich nowych sąsiadów. Według Jerzego Pawliszczy, szefa Legnickiego Koła Związku Ukraińców,
Ci młodzi mężczyźni to uciekli od wojska i bardzo fajnie by było, że za takie zachowanie od razu delegować ich na pierwszą linię frontu.
reprezentanci związku podobno rozmawiają w tej sprawie z polskimi parlamentarzystami. Domagają się, aby dane personalne ich rodaków, którzy łamią w Polsce prawo, obligatoryjnie trafiały do ukraińskiej ambasady w Warszawie. Miejsce dziewiąte. Na miejscu dziewiątym z wynikiem osiemdziesiąt dwa i trzy dziesiąte procent w plebiscycie Dzban Miesiąca ponownie wita mama ginekolog. Influencerka znana z tego, iż dorastała w bogatej rodzinie, której dom zagrał aż dom siary w Killerze, podczas wywiadu na kanale Damian's Corner pożaliła się, iż dorastanie w bogatej rodzinie wcale jej nie pomogło. A przynajmniej takie wrażenie mogli odnieść wszyscy ci, którzy oglądali wywiad, a w takich rodzinach nie dorastali. Influencerka żali się, że wcale nie było tak, jak ludzie mówią, że przez to, że jest z bogatej rodziny, miała wszystko.
And I know people say, oh, you're from this, you know, wealthy family, so you had everything.
Jak argumentuje, ludzie w to nie wierzą, ale bardzo wcześnie musiała być niezależna finansowo.
And people don't believe that.
Nigdy nie miała kieszonkowego.
I never had pocket money.
Nigdy.
Never.
Ba, nawet nie wie, co to jest.
I don't even know what this is.
Na pieniądze zawsze musiała sobie zapracować.
I always had to do something to get money.
No dobra, więc na czym polegała ta cała niezależność finansowa i zapracowywanie sobie na pieniądze? Otóż gdy miała około siedemnaście lat, influencerka miała zabierać z domu stare, nieużywane rzeczy, takie jak buty, ubrania. W końcu, jak mówi, każdy ma w domu takie rzeczy.
Everybody has that at home, you know, like things that you don't use.
Pakować je do samochodu i sprzedawać na bazarku. Za taką przedsiębiorczość Mama ginekolog zarabiała od siedmiuset do tysiąca złotych.
And I would make like seven hundred, a thousand złoty each week.
Uwaga, tygodniowo. W dwutysięcznym roku, kiedy przeciętne miesięczne wynagrodzenie w Polsce wynosiło niecałe dwa tysiące złotych, a minimalne zaledwie siedemset. Mama ginekolog zarabiała wówczas od dwóch tysięcy ośmiuset do czterech tysięcy złotych na samych tylko starych rzeczach, które miała w domu.
So I, you know, I had a lot of money as a seventeen-year-old.
I wy macie czelność nazywać ją bananowym dzieckiem?
Bananowe dzieci.
Na zdumienie prowadzącego, ile zarabiała, mama ginekolog tak dumnie odrzekła yes,
Per day.
Yes!
Wow.
Yes!
jakby myślała, że prowadzący jest pełen podziwu co do jej zaradności, a nie, że po prostu nie dowierza, że osoba, która zarabiała więcej od ciężko pracujących Polaków na samych tylko starych ciuchach z domu, ma czelność mówić, że nie miała w życiu aż tak łatwo.
It's exactly not like that.
Zwróćcie też uwagę, że Sochacka wspomina o pakowaniu tych starych rzeczy do samochodu, co mogłoby znaczyć, że jako siedemnastoletnia dziewczyna w dwutysięcznym roku miała już swój własny, a przynajmniej do swojej własnej dyspozycji samochód, którym mogła jeździć na cały dzień na bazar.
Pack everything in the car. I hardly ever took money from my parents.
Aby uwiarygodnić swoje wynurzenia na temat finansowej niezależności, mama ginekolog przytoczyła też historię z okresu studiów i przeprowadzki do Londynu. Wspomina w niej, że na czwartym roku studiów mieszkała już sama.
And I, I was living um, alone.
Co prawda dodaje jednak, że w mieszkaniu odziedziczonym po jej dziadkach,
Oh, okay, I was living in my, I got an apartment that was my grandparents' apartment.
ale, jak podkreśla, musiała sama płacić czynsz.
But still, I had to pay rent, mm-hmm. you know. It,
Więc to nie było tak, że wszystko jej dano.
it wasn't like, you know, I, everything was given to me.
A tak poważnie, teksty typu wcale nie miałam wszystkiego, to nie było tak, że wszystko mi dano, to trochę manipulacja. Nikt przecież nie twierdzi, że mama ginekolog miała dosłownie wszystko. Ale mówienie o swoim dorastaniu jakby to nie tylko nie różniło się znacząco od dorastania innych ludzi, ale wręcz było trudniejsze, bo nie dostawało się na przykład kieszonkowego.
I never had pocket money.
To trochę bezczelność. Ja też nie miałem kieszonkowego. No chyba że te dwa złote, które czasem dostawałem na drożdżówkę w szkole, było według mamy ginekolog kieszonkowym, tym samym miałem lepiej od niej.
I hardly ever took money from my parents.
Miejsce ósme. Miejsce ósme z dzbanometrem wskazującym osiemdziesiąt trzy i dziewięć dziesiątych procent zajmuje Antoni Macierewicz. Były minister obrony narodowej, przewodniczący podkomisji do spraw twardości brzozy, za swój rajd po Starym Mieście i centrum Warszawy, podczas którego złamał tyle przepisów ruchu drogowego, że gdyby został ukarany, otrzymałby łącznie aż trzydzieści dwa punkty karne, podczas gdy prawo jazdy odbierane jest już po przekroczeniu dwudziestu czterech. Jego beztroską przejażdżkę od momentu wyjścia z Radia Wnet, w którym był gościem programu, udokumentowali dziennikarze Faktu. Macierewicz najpierw wyjeżdżając z miejsca postojowego rozmawiał przez telefon, później już po włączeniu się do ruchu wyprzedził taksówkę na przejściu dla pieszych, następnie skręcając w lewo nie tylko nie ustąpił pierwszeństwa kierowcy po prawej, ale robiąc to najechał na podwójną ciągłą, przejeżdżając przez pasy na ukos i wjeżdżając na pas ruchu dla rowerów. Na telefon i prośbę dziennikarki o komentarz polityk odpowiedział: bardzo pani dziękuję, jest pani bardzo miła, na razie do widzenia. A wszystko miało miejsce w Halloween trzydziestego pierwszego października. Jaki z tego wniosek? Straszą dzieci diabłem,
Hell win. Znacie angielski.
a powinni raczej Macierewiczem. Miejsce siódme. Miejsce siódme z wynikiem aż osiemdziesiąt pięć i pół procent na dzbanometrze zajmują kibole L K S Łomża.
Tak jak zajęli przejście dla pieszych, tylko aby zablokować autokar z dziećmi, tylko dlatego, że te jechały na mecz Jagiellonii Białystok. Drużyny, z którą kibole L K S-u Łomża mają kosę. Do tej spektakularnej akcji kibiców doszło w niedzielę dwudziestego siódmego października w podłomżańskiej Piątnicy. No bo gdzie? Grupa około trzydziestu ortalionusów pospolitusów postanowiła zablokować autokar przewożący siedmioletnie dzieci z pierwszej klasy szkoły podstawowej, które jechały do Białegostoku na mecz gospodarza z Koroną Kielce. Według jednej z mam, która była wtedy w autokarze, kibice najpierw nie chcieli wypuścić ich z parkingu, a następnie blokowali ruch na rondzie, czym napędzili dzieciom stracha. Blokada została przełamana dopiero z pomocą policji, choć jak widać jeden Seba stroszył się aż do samego końca. Jak śmiali się internauci, dzielni kibice zablokowali autokar z siedmiolatkami. Ciekawe, czy wobec ośmiolatków też byliby tacy odważni. Co w tym wszystkim najlepsze, były to dzieci z klasy sportowej, być może nawet przyszłe talenty L K S-u Łomża, którym te same patusy pewnego dnia będą dopingować. No chyba że w międzyczasie zdążą im ten klub zohydzić. Z drugiej strony, sądząc po tym nagraniu,
Serce i charakter do końca, kurwa. Ktoś da dupę dziś ciebie będzie z tego rozliczony, kurwa. Do końca, kurwa, ci grać i to będzie nasz dzień, nasze święto.
doping kiboli chyba nie ma za wiele wspólnego z szacunkiem do piłkarzy. Jak dodała inna osoba będąca wtedy w autokarze, dzieci nie rozumieją, na jaki mecz jadą. Kryterium wyboru spotkania była godzina, a nie drużyna. Chodziło o to, żeby dzieci mogły pojechać na mecz, poczuć te emocje i wrócić do domu. Cóż, można się kłócić, że przecież poczuły, ale chyba nie takie co trzeba. Co jeszcze bawi w całej sytuacji, to fakt, iż kluby L K S Łomża i Jagiellonia Białystok grają w zupełnie innych klasach. Jagiellonia Białystok w najwyższej ekstraklasie, a L K S Łomża w aż o trzy klasy niższej trzeciej lidze. Czujecie tę bezczelność? Mieć pretensje, że ktoś jedzie poczuć emocje na meczu ekstraklasy, mimo że wasza własna drużyna nie zapewnia ich wystarczająco. Miejsce szóste. Na miejscu szóstym dzisiejszego zestawienia z wynikiem osiemdziesiąt pięć i osiem dziesiątych procent na dzbanometrze plasują się funkcjonariusze służby więziennej. Funkcjonariusze odpowiedzialni za pilnowanie podejrzanego o podwójne zabójstwo Bartłomieja B. w szpitalu psychiatrycznym w Radecznicy, którzy podczas pełnienia służby postanowili uciąć sobie drzemkę, w wyniku której podejrzany uciekł. Według ustaleń trzydziestotrzylatek miał odgiąć kratę w oknie łazienki i w ten sposób wydostać się z budynku, planując ucieczkę na południe Europy. A miał na to całkiem sporo czasu, zważywszy, że od momentu jego ucieczki do zgłoszenia tego faktu policji minęło kilka godzin. Nie wiadomo, czy dlatego, że właśnie tyle trwała drzemka strażników, czy dlatego, że początkowo bali się tę ucieczkę zgłosić i uciekiniera szukali na własną rękę. Funkcjonariusze zostali zawieszeni w czynnościach służbowych, do prokuratury trafiło również zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa w postaci niedopełnienia obowiązków. Grozi im do trzech lat więzienia. Miejsce piąte. Miejsce piąte z wynikiem osiemdziesiąt sześć i dziewięć dziesiątych procent na dzbanometrze trafia do czterech obywateli Ukrainy z Warszawy. Ukraińców, którzy wracając z dyskoteki w centrum Warszawy, postanowili włamać się do przypadkowego mieszkania, aby przedłużyć sobie zabawę. Mało tego, zaprosili do niego nawet koleżankę, nie mówiąc jej, że uczestniczy we włamaniu. Po zakończeniu kilkugodzinnej libacji w nie swoim mieszkaniu, imprezowicze ze wschodu zdewastowali i okradli lokal, między innymi z koca i suszarki do włosów, pięknie pokazując, że plądrowanie domów z podstawowego sprzętu To nie tylko domena Rosjan. Kto wie, gdyby z imprezy wracali nie pieszo, a na przykład czołgiem, może oprócz suszarki ukradliby też pralkę i sedes. Do zdarzenia doszło w sierpniu, jednak dopiero w październiku kryminalnym udało się ustalić personalia sprawców. Jeden z policjantów rozpoznał na zabezpieczonym nagraniu z monitoringu jednego z uczestników imprezy, którego w ubiegłym roku sam aresztował za kradzież samochodu spod galerii handlowej. Miejsce czwarte. Miejsce czwarte z dzbanometrem sięgającym imponujących osiemdziesięciu siedmiu i dwóch dziesiątych procent zajmują kibole Legii Warszawa. Grupa patusów, którzy przed meczem Legii z Betis Sevilla napadli na przypadkową hiszpańską rodzinę z babcią i dziećmi, którzy przyjechali do Warszawy wspierać swój klub i zabrali im flagę z nadrukowaną na niej nazwą ich miejscowości. Swój łup wśród kilku innych wywiesili na trybunach, co doskonale widać na zdjęciu dumnie udostępnionym przez fanpage Polska Scena Kibicowska. Zdjęciu podpisanym słowami pucharowe zdobycze. Kibice Realu Betis wrócą do swojego kraju z lekko okrojoną liczbą flag, które zostały przejęte przez legionistów przed meczem. Przejęte? To teraz tak mówi się na kradzież, czy oni naprawdę są tacy głupi, że myślą, że bawią się w Capture the Flag, napisał pewien internauta. Wątpliwe osiągnięcie kibiców Legii skrytykował nawet dziennikarz sportowy Canal Plus Żelisław Żyżyński. Patologia. Ciekawe, czy takim troglodytom będzie wstyd za parę lat, czy dalej z dumą będą opowiadać, jak okradali Hiszpanów. Miejsce trzecie. Październikowe podium z wynikiem osiemdziesięciu siedmiu i siedmiu dziesiątych procent na dzbanometrze otwiera dyrektorka, była już dyrektorka, Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Kartuzach. Dyrektorka, która w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przyznała i wypłaciła samej sobie, jako dyrektorce, nagrody dyrektora szkoły. W sumie ponad sto tysięcy złotych nagród pochodzących, uwaga, z Funduszu Pomocy Ukrainie, przeznaczonego na wsparcie uczniów z Ukrainy. Pani dyrektor najwyraźniej uznała, że uczniowie z Ukrainy radzą już sobie całkiem nieźle i nie potrzebują żadnego wsparcia. Za to ona, owszem, potrzebuje wsparcia, najlepiej marmurowego, do swojego nowego tarasu. Miejsce drugie. Zaszczytne drugie miejsce w październikowym zestawieniu z wynikiem osiemdziesięciu siedmiu i dziewięciu dziesiątych procent otrzymuje Ewelka Taxi Driverka. YouTuberka z Krakowa, która podczas jednego z przejazdów niemal nie wjechała w przechodnia na pasach, ponieważ była zbyt zajęta transmisją live. Na nagraniu, które krąży po sieci, a przynajmniej krążyło, bo youtuberka zdaje się intensywnie usuwać wszelkie ślady z zajścia, widzimy, jak podczas zbliżania się do przejścia dla pieszych nie zachowuje ona szczególnej ostrożności, zamiast tego skupiona jest na zabawianiu widzów i krzyczeniu na widok zielonej lampy na taksówce. W wyniku swojej nieuwagi streamerka nie tylko zdaje się nie zauważać przejścia dla pieszych, ale i że w pewnym momencie pojawia się na nim mężczyzna. Co tym bardziej absurdalne, że pojawia się on na tle właśnie zielonego taksi, którym tak bardzo się ekscytuje. Jeszcze bardziej, że zielone taksi dosłownie stoi przed tym przejściem, co wskazywałoby, że na przejściu znajdują się lub zbliżają się do niego pieszy i wypadałoby zachować wzmożoną ostrożność. Zielone taksi zauważyła, ale pieszego przed zielonym taksi już nie, pisze pewien internauta. W dodatku ucieczka z miejsca zdarzenia, brak zapytania, czy pieszy się dobrze czuje. Tak, i trudno powiedzieć, co bardziej w nagraniu oburzyło ludzi. Brak wystarczającej uwagi streamerki, czy fakt, że już po bliskim spotkaniu z pieszym kobieta rzuciła tylko przepraszam, nie widziałam pana i odjechała bez upewnienia się, że nie potrzebuje on pomocy że wszystko jest w porządku. Wielu internautów jednak broni youtuberkę, twierdząc, że winę za incydent ponosi pieszy. Pieszy nie lepszy w swoim zachowaniu. Trafił jeden idiota na drugiego. Ha, dokładnie, typa ubranego w czarną kurtkę, wbiegającego pod maskę nocą, to nawet przy pełnej koncentracji może być trudno zauważyć. Niektórzy w ogóle nie widzieli winy w zachowaniu youtuberki. Idiotami to są ludzie, którzy widzą winę w kierowcy. Nawet mąż i menadżer youtuberki stwierdził, że Ewelina była zdekoncentrowana przez zieloną nielegalną lampę. Sama youtuberka na następny dzień tłumaczyła, że pan jej wtargnął, że było ciemno, pan był ubrany na czarno i padał deszcz. Pomijając już fakt, że nie jechała ona przez czarny las, a przez dość dobrze oświetlone miasto, pana mimo czarnego stroju było dobrze widać, tym bardziej na tle białego samochodu, na który zresztą patrzyła, a deszcz padał tak mocno, że przez całe nagranie wycieraczka jej auta nawet nie drgnęła. Czy streamerka nie słyszała o artykule dziewiętnastym ustępie pierwszym ustawy Prawo o ruchu drogowym? Kierujący pojazdem jest obowiązany jechać z prędkością uwzględniającą warunki, w jakich odbywa się ruch, a w szczególności stan i widoczność drogi, warunki atmosferyczne. Także skoro tak mało widziała, to dlaczego przejeżdżała przez przejście taka pewna siebie? Pieszy nie powinien przebiegać przez przejście, to prawda, ale kierująca w ogóle nie zachowuje zwiększonej ostrożności w okolicach przejścia. Gada, coś pokazuje, zero skupienia. Serio, streamowanie podczas jazdy powinno być prawnie zakazane i obarczone mandatem na równi z rozmawianiem przez telefon. Znowu prawo nie nadąża nad pato postępem. Typ wbiegł na przejście, ale każdy ogarnięty kierowca by zdążył zareagować przy tej prędkości, gdyby tylko patrzył na przejście, a nie zielone taksówki. Jak dla mnie współwina. Kiedy jest już szarówka, to warto właśnie trzy razy się rozejrzeć po przejściu, czy właśnie taki gagatek nie biegnie. Poza tym, gdyby streamerka była bez winy, Uber, dla którego pracuje, na pewno nie zawiesiłby z nią współpracy po zapoznaniu się z zapisem z transmisji live i materiałem z wideorejestratora. Ale spokojnie, współpraca miała polegać wyłącznie na udziale w konkursie Uber Dreams, w którym Ewelka, taxi driverka, przedstawiana jako doświadczona kierowczyni, miała być tylko jurorką, więc prawdopodobnie w dalszym ciągu możecie stać się jej pasażerami, a jak Pan Bóg da, również N P C-ami, których nie zauważy na przejściu dla pieszych. Miejsce pierwsze. Wielkimi zwycięzcami dzisiejszego zestawienia, a zarazem największymi dzbanami października, z wynikiem jako jedynym dzisiaj przekraczającym dziewięćdziesiąt procent, zostają osoby, które dzieci chodzące w tym roku na Halloween postanowiły obdarować cukierkami z niespodziankami. A niespodzianki były różne, od gwoździ, przez szpilki, po nawet ostrza od temperówki. Co niepokojące, tego typu przypadki zarejestrowano w praktycznie każdym województwie. Pierwszy głośny przypadek miał miejsce w miejscowości Lipki Wielkie koło Gorzowa, gdzie chłopiec znalazł w otrzymanym cukierku gwóźdź. Na jednym z osiedli w Bogatyni jedenastolatek otrzymał cukierki z igłami krawieckimi, w Lesznie trzynastolatka wraz z kuzynami znalazła w zebranych cukierkach szpilki, z kolei w Janowie w jednym z cukierków znaleziono żyletkę. Nie jest pewne, kto dokładnie za tym stoi. Jedni mówią, że starsi ludzie, którym księża zrobili wodę z mózgu, drudzy, że same dzieci, którym wodę z mózgu zrobił TikTok. Sprawą zajmuje się policja, jednak niektórzy nie chcą czekać na wyniki śledztwa i biorą sprawy w swoje ręce, jak na przykład władze Skarszew, które za informacje, które doprowadzą do wskazania sprawców, oferują nagrodę w wysokości dziesięć tysięcy złotych. Okej, tym ostrym jak paznokcie u stopy akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeszcze raz gratulacje dla zwycięzców, po statuetki zapraszam do Bolesławca na komisariat policji. Wszystkim głosującym dziękuję za zabawę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na Planecie Faktów. Cześć!